Siemanko widzowie, przed nami jest nasz kanał, a w dzisiejszym odcinku nie będzie żadnego openingu ani grania w piłkę, tylko będzie podziękowanie za dobicie
150 subskrybentów.
A tak dokładnie 155, więc bardzo Wam za to dziękujemy.
W jeden dzień żeście wbili 6 subskrypcji.
No i bardzo się z tego cieszymy i bardzo też chcemy się Was zapytać, jak to możliwe, że pod moim shortsem jest 1500 wyświetleń.
Już pewnie jutro będzie 100.
Oglądnijmy sobie go razem.
A jeszcze drugie.
Więc widzowie, naprawdę dziękujemy Wam. A teraz jeszcze dzisiejszy strzał Ignacego.
Oceniajcie w komentarzach.
No więc widzowie, właśnie teraz sobie oglądaliśmy te dwa shortsy. No i bardzo Wam dziękujemy za przebicie tego progu subskrypcji. A teraz kilka słów od Ignacego.
Lecimy po 200 subskrypcji i jeszcze wpadnie film z taką jedną niespodzianką,
którą sobie sprawiliśmy dzisiaj. No to co widzowie, bardzo Wam dziękujemy.
Tu jest tak.
I tu mamy jeszcze piękną karteczkę. A teraz subujcie kanał.
Janek Kut. I jeszcze ten znaczek nie wygląda zbyt dobrze.
<laughs> Nie no widzowie, ten znaczek jest właśnie potężny. Piszcie w komentarzach. Siemano.